Cześć widzowie, to jest nowy odcinek ze Stumble Guys i ogólnie długo już nie nagrywałem Stumble Guys, więc postanowiłem coś nowego nagrać, czyli nową rundkę ze Stumble Guys. Rundki oczywiście, nie rundkę. To nagrywa jedną rundkę. Tajfal, dobra, ściga się do mety. Let's go. Dobra. Banano, dwa banano, dwa bananosy tutaj są. Do! Dwa bananosy, kabanosy. Na telefonie dzisiaj zdobyłem koronkę, więc może, da, może by się uda... To, co oni tu piąstkują? Może by się udało so, da, komputer, co tu się dzieje? O, przechodzę. Chyba w ostatniej chwili. No. No to ten, to jak na telefonie zdobyłem dzisiaj koronkę, to może mi się odwzajemni, bo ogólnie wczoraj miałem urodziny, to może mi się uda zdobyć koronkę. Wczoraj się nie udało. O, piłka nożna. Fajnie. Super. O, niebieski, dobra. Tu jest no to coś specjalnego. <laughs> Isu. Isuś. I już tylko nie. Ojej. Szczelilina. Dobra. Kontratak. I no nie! Wybyli. Coś tam nie idzie ta runda. Oni tu mają bramkarza. Fabiańskiego albo Szczęsnego. I kma! Dobra, lecimy. Przegrywamy, ale nie na długo, bo się odegramy. Przegrywamy, ale się zaraz odegramy, yo man. Ej, su, a nie! O nie! Ojoj, gdzie to jest? O! Ojoj! Ojoj! Przegrywamy. Nie, fajnie. O nie! Nie! Su! O! Tak, nie! Yy, smutne su. Tak, tak! Nie, nie! To słupek strzelił dziad! Nie! dwadzieścia sekund, jak dobrze widzę, bo mi tu taki ikonka nagrywania zasłania, ale chyba dwadzieścia. Chyba teraz dziewiętnaście, coś tam. O! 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 Nie! trzy do zera! Mm, cztery do zera. Sam się wpadnę.
Nie pykło nam. Buuu, dobra, nie udało się. Mieliśmy słabą drużynę. Su. Dobra, teraz może coś lepszego będzie. Bo jak film ze Stumble Guys jakiego drugiego nie było, no to fajnie by było jakąś nagrodę za to dostać. Czy na przykład koronkę. <laughs> Albo dojście chociaż do, do finału, no fajnie by było. Albo jakaś fajna mapka. Fajnie, fajna mapka. Trochę jej nie lubię. No, co ja mówię? Gdzie jej nie lubiłem, ale już ją lubię. Dobra. Odkąd kiedyś w niej wygrałem i dostałem koronkę na fonie, to ją lubię. Dobra. O nie! I pyk! Pyk. O, hamujemy. Hamujemy piętą. Hamujemy piętą i lecimy. Lecimy! Pyk! Su i su. I su, i su, i su, i su, i su. Szybko, pierwszy będę. Fajnie. Fajnie jest, fajnie jest. Cristiano Ronaldo. Su, leci, su. O, specjalny skinek. Nie doleciał. Ja tu jestem. Dobra, co następny będzie? Może coś fajnego. Dobra, sorry, że taki mówię, mówię głosem, ale trochę mi się to podoba. Dobra, ja tych nie cierpię tych trzech wysuwających się stopni pod koniec. Więc to może być nie fajne. Oj. Ała. Ała. Ja to uwielbiam. Ehem, esa. Ała. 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 Au. Au. <laughs> To jest jakaś bra. Au, esa, S, S, O. Osiem osób może przejść i w tym będę ja. O nie! Smutne su. Dobra. Oj. Ojejku. Dobra. Pyk, szybko. Pyk. Pyk. Tak. Tak. Nie! No jak to?
Jak to? Jak do tego doszło? O, chociaż będę miał losowanko. Jak do tego doszło, nie wiem. Że nie zakwalikowałem się. No, no, nie, że nie przeszłem rundy tej. Bo mnie wywaliło z mapy. I odrzuciło mnie hej hej. Aha. Wierszyk. Dobra. Podobno będzie nowa mapa ym, jak to się, Rush Hour od Abracadabra, wiem. Od Alakazama. Dobra. Dobra. Tutaj sobie tak polecę. Pyk. O, nie pykło mi jak chciałem. Szkoda. I su. I su. O nie. U, o, Śnieżka mnie trafiła, pana. Oj. Pyk. O, ho, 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 ale mnie wybiło. Ho, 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 ho. Hi, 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 ha. O nie. Nie. Pędzę. Su. Ha, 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 ha. Ale poleciałem jak Maxwell. Mogę to wygrać, ale chyba nie. <laughs> Dobra. Może jutro też nagram ze Stumble Guys, ale może nie zapomnę, bo w sumie yy, ten kto to ogląda, to niech pamięta w dniu piątek dwudziestego stycznia, że jutro Community w Pokémon Go na Larwanitany będą Tyranitany leciały shiny jakieś. I mamy ogólnie hasło. Ja ogólnie sobie właśnie zakładam gumkę na laptopa na górze, nie wiem czemu, ale niech będzie. Drga ciągle. O, o nie! Przegrała tego byśmy nie chcieli. O nie! O, ho, ho, ho. Dobra. Dobra. Pyk. Pyk. Oj. Trikules leci. O, o, o. He, he, su. I szu. Taki ro. Pyk. I ta szybka fura leci. Pyk. Ja, ja gadam jak Bobo. Pyk. Pyk. Wszystkie dopalacze urywę. Wszystkie dopalaczki. Pyk. O, udało się. Oj, oj, oj. Pyk. Su. Su. Dobra. Chodzę. Nie! Dobra. Nie wyszło. Nie wyszło, widzowie. Nie pykło jak chciałem. No pięć gwiazdeczek zostało, nie!
Dobra, jedne pięć gwiazdeczek leci, ale my to wygramy. Lew. Karia, czy jak to się nazywało śmiesznie jakoś. Mówię, że wygramy. Bo patrzcie, dwie koronki, już dziesiąty poziom, to nie ma nie tak bardzo, ale trzeba jakoś kolejną koronkę zdobyć. Następnie będzie jaka mapa, ale jaka? Nie wiem. Dobra. Lecimy, lecimy, jaka teraz mapa będzie, jaka mapa? Jungle ściga się do mety. Okej, lecimy. Bananosik obok. Pozdro banana. Banany dobre. Pyk! O nie, chłop mnie wybił. Ja ci zaraz dam. Masz dwa tysiące dwadzieścia trzy. Pyk! Ja dalej mam tą emotkę. dwadzieścia dni temu ona była za darmo, pamiętam to. dwadzieścia dni jak to się leciało, się leciało. O, ale poleciałem fajnie, mogę to wygrać. W sumie to na pewno tak się stanie. Myślałem, że będę pierwszy. Na mapę sobie wejdę, znaczy na mety. Nie udało się, ale za to jestem. Przeszedłem drugą stronę mety. Ej, ten tu apkuje. O, o, te role były pod ziemią. Pan Banani to przeżył, ale drugi już nie. Dobra, lecimy. Lecimy, ja tu sobie karteczkę drę. Nie wiem czemu, jakaś pusta, śmieszna mała. Dobra. Hot Wheels Hustle ściga się do mety, yo! Dobra. Lecimy. Idziemy na płotek. Ojej. Na płotek lecimy. Na płotek, jak młotek. I pyk, osiem osób. I to będę w tym jo, w tych wygranych. Ten tu spada, ja tu robię cykolec. Jezu. I Jezu, dobra. O, ta ładna fura. Mi drągnęło. I pyk. Hehe. I pyk. Hehehe. O, ten tu bokiem jeździ. O, można zobaczyć na przód. Na przód samochodu. Fajnie. Ojej. Tak wygląda przód. Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Ziemniaczku, co ty tu wyczyniasz? O, ale wpadłem. I su, i przechodzisz. Gwiazdeczka, gwiazdeczka. Wykrzyknik. Dobra, widzowie. O, znowu bananito. O, tak to wygląda z przodu.
O, nowy coś specjalnego. Finał, dobra, po tym finale już kończę nagrywać. Lawarasz, o nie, jak ja tego nie cierpię se. Przegram na pewno, o je. Ale czekaj. Czekaj, brawler. Że aha. Że aha. Mhm. Dobra. Że mhm. Mhm. Okej. Dobra, wiem, że tego nie przejdę. I... Pej! Ojej! I, ojej! I pyp. O nie, spadłem. Nie fajnie. Pyk. Lawa. Lawa zaraz będzie wysoko. Dobra, widzowie. Zaraz. Jak? Zaraz będzie już koniec, bo ktoś tam przejdzie. O nie! Dobra, koniec. Dobra, widzowie, jak wam się podobało, zostawcie sobie kolejkę, może jeszcze sobie nagrodę wezmę, jakaś legenda poleci, ale raczej, raczej ogólnie.
Nie.
Dobra, jakaś legenda poleci. Tak, tak. Nie, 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 prawie, prawie, dobra, o, taki fajny. Prawie legenda. Dobra, widzowie, się z wami żegnam, jak wam się podobało, zostawcie subika, lajka, płetwonurek w shortach, pa, pa.